Dużo kolekcji płyt C D D V D. Mając do czynienia. Do czynienia mamy więc tu możecie szukać w internecie. Ale więc mamy te płyty. Znowu nie mam kaset przy sobie. Już mamy dużo płyt. Nie każdej w tej chwili. Już nie do czynieniu, ale gdzie? To gdzie kupując płyty? Uważajmy. Taka produkcja tej płyty. Wymierzyć każdym, a tu są te czyste płyty. Czyste płyty mogą znaleźć w internecie, ale mogą wykupować jeszcze. To są D V D, a tu są C D. Mamy więc płyty ze sklepu, a tu do czynienia z tym każdej płyty. Mam więc ponagrywane każdym z chwil, ale każdym z chwil, których te płyty przeżywałem się i niestety już nie mam kaset, a tu są te płyty z grami. Mam więc płyty z grami. Do czynienia w tej grze mamy C D Action. Dowiedziałem się każde dwa części, których zbieram od tego pana, ale to gdzie kupując? Gdzie kupując te płyty? Mogą znaleźć w internecie. Ale już mamy dopiero, co to jest początek. Początek tej płyty, ale ma więc to. Do czynienia z takim wersji to P S L zespołu Full, ale to mówię. A to jest dużo pudełko C D Actionu gdzie? Źle. No ale gdzie to kupować te płyty? Ale to bez sensu. To bez sensu mamy więc z doczynieniem C D. Ale więc szukamy dopiero D V D, a tu C D. W doczynieniu taki system pozwolić jeszcze, a tu mamy więc inne. Mamy więc inne. Dopiero więc moto każdą grę wezmę, to bo muszę grać, ale to są te gry i Nero. Kolejne przekupienia z każdej płyty, ale więc to już naprawdę przesada. Przesada to nasze te płyty. Mogą kupować te saszetki jeszcze. I tu mamy więc to. To. Uważajcie, to jest ta płyta. Ale to Trzej Muszkieterowie. To kupiłem jeszcze, ale jest zarysowana ta płyta, ale trzeba mieć problem.
To problem z doczynieniem. To moja kolekcja płyt, a tu ta płyta czysta, widzę. Gra Mini Club dwa to można kupić tę czystą płytę Datex w tej wersji, ale gdzie w sklepach ma więc do tego, bo numer się zawadził. Możecie mieć ten T C D jest popękane, ale tu zapisałem gdzieś. Do tego możemy mieć te płyty, te inne, których są. Mamy więc to. Te płyty z tej, których używam te filmiki, ale mamy więc to D V D, ale to już nagrywaliśmy z laptopa, a to ta wersja jest taka, ta saszetka, mógł kupować te pudełka i jeszcze dokupić jeszcze te płyty, ale gdzieś nie do pobliżenia. W pobliżeniu te płyty są dość zgodne. Zgodne z zleceniem. Postawiam na ocenę dobrą. Dobra, dziękujemy i do zobaczenia. I zapraszamy więc na, na mój odtwarzacz, który przygotuję.